Jesteśmy na przystanku Azja na targach M W C, czyli na stoisku China Mobile.
Na stoisku China Mobile.
Tutaj jest bardzo dużo, zwykle bardzo dużo ciekawych urządzeń. W tym roku jest troszeczkę skromniej, ale i tak e, są urządzenia mocno niestandardowe. E, my zwykliśmy na to mówić Gionee, Johnny, a to jest Gionee, czyli e, chińska marka, która jest dostępna także na polskim rynku i produkt z klapką. Okej. Wygląda mocno azjatycko. E, zakładam, że europejski klient raczej nie zdecydowałby się na zakup takiego telefonu. E, z przodu, e, no nie wiem jak, jak, jak to nazwać, to jest takie mocno, moc, mocno barokowe wzornictwo, e, które jest podkreślone z tyłu jeszcze przez skórę, także właściwie wszystko, co się kojarzyło Chińczykom z premium, zostało wrzucone do tego telefonu. No i klapka. Wiemy już, że moda na klapki powolutku powraca, aczkolwiek, no umówmy się, urządzenie w takim formacie to jest dość specyficzna sprawa. Dość duży ekran z przodu i tak naprawdę po cholerę to otwieranie. Na to pytanie odpowiedź znają tylko mieszkańcy Pekinu, co nie zmienia faktu, że fajnie, że jakieś nowe rzeczy się pojawiają. No i w sumie jestem ciekawy, jak dzieła chińskich producentów będą się rozwijać. Albo kopiują iPhony, albo idą w takie cuda. Tak naprawdę ciężko powiedzieć, co gorsze. Gionee, nazwa tej firmy, nie mylić z Johnny.